Kto w internecie nigdy nie handlował, niech pierwszy rzuci kamień. Żartowałem. Moi drodzy, odcinek o handlarzach internetowych, Januszach OLX-a i ogólnie wymianie towarów w sieci chodził mi po głowie już naprawdę bardzo, bardzo długo. Bo jak nie trudno zauważyć, kwestia, a raczej sztuka wymiany handlowej, no właśnie, to nie jest taka wcale prosta rzecz. Możemy się natknąć na osoby, które chcą nas oszukać, które chcą nas potraktować bardzo nieładnie, niemiło, czasem po prostu od nas coś wydębić za wręcz bezcen, a innym po prostu razem potraktować po chamsku i nieprzyjemnie. Przypadki są bardzo, ale to bardzo różne. I tak samo jak w handlu, tak i w internecie zdarzyć się może, że przez chwilę nieuwagi pobierzecie i zainstalujecie coś, co zaszyfruje wasze wrażliwe pliki. Albo przykładowo wpiszecie swoje dane osobowe lub co gorsza loginy i hasła na lewej stronce, przez którą oszuści wyczyszczą wasze konto bankowe bądź wezmą na was kredyt. Albo po prostu wgracie sobie na kompa wyjątkowo złośliwego i uciążliwego wirusa,
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy.
który skompromituje was w oczach innych domowników bądź co gorsza współużytkowników waszego komputera. If you know what I mean. Chcielibyście tego uniknąć lub wkurza was ciągłe usuwanie tego typu badziewia z laptopa wujka? Skorzystajcie zatem z antywirusa, najlepiej Nortona. Owszem, żaden, ale to absolutnie żaden program antywirusowy nie ochroni was przed wami samymi, bo koniec końców tego typu software głównie ostrzega was przed zagrożeniami, a nie blokuje go w 100%. Ale jeśli będziecie rozsądni i uważni, plus wspomożecie się na przykład Nortonem w wersji antywirus, to zyskacie monitoring zagrożeń 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i znacznie zwiększycie swoje bezpieczeństwo. A chcielibyście czuć się jeszcze bezpieczniej? No to kupując Norton w wersji 360 Deluxe, dodatkowo zyskacie ochronę przed nieautoryzowanym dostępem do waszej kamerki internetowej czy złośliwym spywarem. Oczywiście Norton dostępny jest też na urządzenia mobilne i szczególnie polecam skorzystać z tej ochrony, jeśli jesteście posiadaczami smartfona z Androidem. Tak, ja wiem, serio ja wiem, antywirus, na co to komu? Ja też cwaniakowałem, a jednak będąc w stresie i pod presją, przez nieuwagę dałem się nabrać na apkę do odzyskiwania danych i o ironio dane straciłem, a właściwie zostały one zaszyfrowane. Gdyby kogoś interesował film, jak do tego doszło, jest on tutaj.
Ja mam nauczkę, niestety oszuści nie zarobili, ale przynajmniej wy macie w tym momencie content i pewność, że nawet jeżeli jesteście osobami ogarniętymi, a za taką się miałem, to i tak przez po prostu impulsywność możecie sobie zrobić kuku, a po co? A aby tego uniknąć, można skorzystać z antywirusa i w znacznym stopniu zmniejszyć prawdopodobieństwo, że tego typu przykrość Was spotka. Więc polecanko. Wszystkie linki są w opisie tego materiału, tam Was odsyłam, a tymczasem idźmy dalej. Także dzisiaj kilka przypadków, myślę, dosyć różnych, śmiesznych, może nie tyle przykrych, ale takie dających do myślenia. No i ogólnie też takich wprawiających w pewien rodzaj zastanowienia, jak w ogóle ugryźć często temat handlowania w internecie, tak aby nie dać się oszukać, nie wyjść przy okazji na idiotę, no i też po trzecie, aby wyjść zadowolonym z całej transakcji. Przypadek numer pierwszy to przypadek Bartosza, który jako doświadczony właściwie handlarz bardzo fajnie, chociaż trochę po chamsku wybrnął z ewidentnego oszustwa internetowego. A jak to wyglądało? Zobaczcie sami. Otóż Bartosz, który jest swoją drogą jednym z moich moderatorów na grupie PC by TQ Grupa Technologiczna, otrzymał wiadomość na WhatsAppie od pewnej, jak się domyślam, pani, która chciała od niego zakupić chyba, z tego co widzę, komputer, niekompletny, ale już sam sposób komunikacji, sposób formułowania zdań bardzo szybko dał Bartoszowi do zrozumienia, że raczej ta pani jest, nie jest panią, a prawdopodobnie jakiegoś rodzaju botem lub osobą, która na pewno nie komunikuje się na co dzień w języku polskim. Zobaczcie zresztą sami. Witam Bartosz, chciałabym kupić komputer HP TG01 2204NG. Obudowa, płyta, Ryzen, zasilacz, chłodzenie w cenie 350 zł. Jaki jest stan towaru? Jakie są niuanse? No i już sam sposób skonstruowania tego zdania wskazuje na to, że raczej tak nie napisałby nikt normalny w normalnej konwersacji handlowej, ale Bartek idzie w to dalej. Witam, towar nowy, sprawny, brak ramu, procesora, dysku i karty graficznej, co pani odpisuje. Super, problem w tym, że nie jestem z twojego miasta, ani chyba nawet kraju. Czy mogę zorganizować dostawę za pośrednictwem InPost OLX? Oczywiście na własny koszt. I moi drodzy, w takiej sytuacji już powinna się odpalać wam jako sprzedającym lampka, bo po pierwsze, jeżeli ktoś wyciąga numer telefonu z portalu OLX i komunikuje się z wami poprzez WhatsApp, to już to świadczy o tym, że raczej nie ma wobec was zbyt dobrych zamiarów. Dlaczego? No bo jeżeli chodzi oczywiście o OLX-a, to on w bardzo fajny sposób wychwytuje potencjalne próby oszustwa. Oczywiście nie zawsze precyzyjnie, bywa tak, że się myli, ale ogólnie jeżeli ktoś Was pyta właśnie o numer, o adres, inne rzeczy w samym OLX-ie, to przeważnie wyskakuje Wam komunikat, że ktoś potencjalnie próbuje Was oszukać, wykorzystać, a w końcu po drugie sam OLX posiada już bardzo, ale to bardzo dopracowane narzędzia, aby samą procedurę sprzedaży przeprowadzić przez portal OLX, nie wchodząc w żadne zewnętrzne linki, które przeważnie prowadzą właśnie do skamerskich stronek, które próbują z Was wyciągnąć wrażliwe informacje, takie jak hasła, maile, no i właśnie inne dane kontaktowe, którymi może się oszust posłużyć do wzięcia na Was, nie wiem, kredytu, czy po prostu dostania się do Waszego konta bankowego, aby Was, brzydko mówiąc, okraść. Więc już pierwsza żółta lampka to jest w ogóle kontakt przez WhatsAppa, no ale Bartek chyba już w tym momencie był pewny, że to jest oszustwo, no i brnie w rozmowę dalej. Oczywiście wysyłka jest możliwa, tylko uprzedzam, komputer jest nawiedzony. Zamieszkuje go duch niemieckiego żołnierza. Co za horror! Tam, tam, tam. <laughs> Także proszę się nie zdziwić, jak w nocy pani usłyszy z niemieckim akcentem. Jak się pani nie boi, to się dogadamy. Dalszej części konwersacji nie będę wam czytał, ponieważ tutaj już przebiega ona standardowo, czyli po prostu oszust wkleja linki, tak aby Bartosz tam wpisał swoje dane. No i prawdopodobnie, aby koniec końców zalogował się przez któryś tam z formularzy na swoje konto bankowe i w ten sposób właśnie udzielił oszustowi dostępu do jego konta. Dobra, ale jeszcze dla ciekawskich, jak skończyła się historia Bartosza? No, screen ostatni wygląda tak, że Bartek robi się takim troszeczkę tutaj, przepraszam, Bartosz, takim trochę niezbyt przyjemnym w rozmowie i generalnie kończy ją w taki sposób, że kiedy kupujący pyta, a właściwie informuje, że teraz usunę ci instrukcję, zrób na niej GSP, przyznam, że sam nie wiem, czym dokładnie jest GSP, to Bartosz też dopytuje GSP, a może szpagat, <laughs> po czym kupujący mówi nie, czy dostaniesz pieniądze, czy robię zwrot. Tutaj się już chyba niecierpliwi nasz kupujący, na co Bartosz odpisuje, ty mi powiedz, czy dostanę. No gdzie kupujący odpowiada wiadomo pytajnikiem i tutaj już Bartosz przechodzi do typowej jawnej ofensywy. Dużo osób się na to nabiera, ile w miesiącu na tym zarobisz, bo też bym chciał spróbować. Ja przynajmniej umiem pisać po polsku, byłoby mi łatwiej. O czym pan mówi? Na co Bartosz, przepraszam, kot przebiegł mi po klawiaturze, a naciągacz odpisuje tylko, że jasne. Jeżeli macie podobne konwersacje, to wrzucajcie mi na pocztę, chętnie poczytam, chętnie umieszczę w innych odcinkach. Kategoria numer 2 i to jest chyba moja ulubiona kategoria, jeżeli chodzi o osoby handlujące, czy właściwie próbujące coś kupić w internecie, to są ludzie, którzy totalnie nie ogarniają niczego. I zobaczcie sami, jak taka przykładowa konwersacja wygląda.
Witam. Ja w sprawie pana ogłoszenia aktualnie wszystko, co daje producent, jest paragon gwarancja. Polecam znaki interpunkcyjne, to pomaga. Aktualne. Tak, cały zestaw montażowy jest w zestawie, a także wentylatory. Gwarancja jest na podstawie numeru seryjnego. Silentium PC w warunkach gwarancji ma zapis, iż uznaje rozszerzenie na podstawie SN, czyli numeru seryjnego. Na co kupujący ponawia pytanie. Dowód zakupu jest? I tutaj sprzedający cierpliwie odpowiada. Mogę takowy pobrać, kupowane było na morele.net. Wszystko, co daje producent, jest? I to mi się tak dosłownie kojarzy bezpośrednio z kultową chyba już sceną. Możecie tego filmu nie kojarzyć, bo jest pewnie starszy od was, ale polecam serdecznie sobie zobaczyć film pod tytułem Nic śmiesznego, bo Kotarski to mistrz, a Pazura też wypadł tutaj fantastycznie i a, zobaczcie sami ten fragment.
Na górę jedzie? A gdzie ma jechać? W bok!
I żeby było śmieszniej i w ogóle to zabawne, takich przypadków ludzi, którzy nie ogarniają, jest cała masa. I ja naprawdę się zastanawiam, z czego się to bierze, że osoby prowadzą tego typu konwersacji, no ale zobaczcie sami. Wszystko, co daje producent, jest, tak jak wyżej napisałem, chłodzenia są kompletne, radiator, wentylatory, zestaw montażowy, wszystko to, co daje producent. Możliwość wystawienia na Allegro? Nie widzę problemu, aczkolwiek oczywiście doliczam prowizję Allegro. I po jakiejś tam dłuższej chwili, prawdopodobnie na drugi dzień rano, a możliwość negocjacji ceny? Jak najbardziej jest taka możliwość. Stówa z wysyłką na Allegro, gdzie tylko podkreślam, że chłodzenie jest wystawione za 330 zł. I tu dochodzimy do jeszcze trzeciej, i to też jest jedna z moich ulubionych, ale nie najulubieńszych kategorii, czyli osoby, które totalnie nie ogarniają, jak się handluje. I zobaczcie ponownie sami przykładową konwersację. 100 zł z wysyłką z Allegro, 100 dolarów, tak, złotych. No to jak pan przemnoży przez 3 i doda 15 zł za wysyłkę, to jestem w stanie się zgodzić. 120 zł z wysyłką z Allegro, 315 z wysyłką z Allegro, niżej nie zejdę. Okej. To nie jest może w tym momencie taka pełnoprawna rada, ale moi drodzy, czytałem też wiele komentarzy pod moim postem na Facebooku, gdzie prosiłem was o tego właśnie typu konwersację, żeby je na mojego maila wrzucać. I tam wiele osób sugerowało, że często, znaczy nie wiem, czy dokładnie w ten sposób, bo nie pokazywali mi konwersacji, ale jakby mówili, że często proponując 1/3, połowę ceny, 70% i tak dalej, udawało się im faktycznie dany przedmiot zakupić. I moja refleksja jest taka na ten temat, że to, czy no moim przynajmniej zdaniem, po chamsku, bo to jest naprawdę bardzo chamskie, jakby pisać do kogoś, wiedząc, że ktoś coś sprzedaje za 3 stówy, że daje stówę i jestem za godzinę, no to w takim wypadku moim zdaniem, jeżeli się udaje coś takiego zakupić, to to wynika tylko i wyłącznie z dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że ktoś, kto coś sprzedaje, Jest osobą w jakiś sposób niestabilną i oczywiście teraz nikogo nie próbuję obrazić, tylko mówię niestabilną w tym sensie, że wpada w tak zwane FOMO i ogólnie bardzo częstą formą takiej presji wrzuconej na sprzedających przez kupujących jest próba właśnie wywołania w nich fear of missing out. Innymi słowy, jeżeli komuś się ze sprzedażą śpieszy, a często mamy tak, że jak coś sprzedajemy, szczególnie z elektroniki, rynek jest niestabilny, to się boimy, że kurczę, bo jest kupujący, na przykład napisał ktoś do nas też bardzo przy okazji szybko, mamy o kurde, 5 minut i już jest sprzedający, to nie będę czekał już do jutra, bez sensu, tylko dogadamy się szybko i będę miał to z bani, z czapy. No i to jest właśnie typowe FOMO, czyli boimy się, że skoro mamy już tego chwyconego kupca, który nawet nam oferuje kiepską ofertę, to lepiej wykorzystać już tą okazję, bo może się nam nie trafić nikt, kto nam zapłaci przykładowo pełną cenę. I to właśnie jest taka typowa niestabilność emocjonalna osób, które właśnie są bardzo młode i dopiero co zaczynają swoją przygodę z handlowaniem, ze sprzedażą, może nawet bardziej niż handlowaniem rzeczami w internecie, lub ewentualnie osoby, które są w jakimś sensie pod ścianą, są zdesperowane i przykładowo też mają świadomość, że lepszy kupiec w garści, nawet ze stówą w ręku, niż brak kupca. No a jeżeli wiadomo, jesteśmy osobami dorosłymi, często się nie przelewa, często potrzebujemy kasy szybko, to też się może zdarzyć, że ktoś na taką ofertę przystanie. Moim zdaniem, jeżeli ktoś próbuje coś zakupić taniej, i to jest przykładowo rzecz wartościowa, to powinien przede wszystkim zbudować jakąś minimalną relację. Relację oczywiście handlową, czyli przykładowo, jeżeli ja coś chcę wynegocjować, staram się stworzyć jakiś minimalny, mikroskopijny small talk, czyli przykładowo dopytuję o szczegóły tej oferty, dopytuję o ten przedmiot bardzo w taki sposób dociekliwy, oczywiście dociekliwy, ale też nie taki bezsensownie dociekliwy, tylko po prostu pytam o takie rzeczy, których często sprzedający zapomina dopisać na przykład w ogłoszeniu, jak pudełko, jakiś zestaw akcesoriów, inne tego typu rzeczy, tylko oczywiście pytam o te rzeczy, jeżeli tego ewidentnie nie ma w ogłoszeniu, a nie powielam jakby ten schemat z rzeczy, które widzieliście przed chwilą w screenach. I jeżeli taka rozmowa powiedzmy trwa sobie już 2, 3, 5 minut, że już wymieniliśmy kilka tych wiadomości, może jakiś jest uśmieszek, może jakieś emoji się pojawiło, może coś tam, że już wiemy, że mamy jakiś kontakt, jakąś taką relację, która nie trwa 30 sekund, tylko powiedzmy chwilkę, to fajnie jest uprzejmie zadać pytanie o możliwość negocjowania ceny, aczkolwiek jeżeli kupujecie coś na OLX-ie, to ja wychodzę z założenia, że kupuję ten przedmiot osobiście, to negocjacje ceny zostawiam sobie do momentu przyjścia z gotówką we wskazane po prostu miejsce, bo zupełnie inaczej się pertraktuje cenę face to face, patrząc komuś w oczy, a zupełnie inaczej przez internet, gdzie ktoś jest na takiej pozycji, że ma nas, no krótko mówiąc, najczęściej W nosie. Niemniej jednak dla mnie, jako dla sprzedającego, jest to dużo milsze i dużo chętniej komuś opuszczę coś z ceny, jeżeli ktoś potraktuje mnie fajnie, miło i sympatycznie, niżeli jak ktoś napisze do mnie w pierwszej wiadomości elo, stuwa, 5 klatek dla chomików i jestem za godzinę. No to sorry. A tymczasem w tym odcinku, moi drodzy, to już wszystko. Podsyłajcie mi swoje konwersacje. Mam nadzieję, że to będą konwersacje z naszego poletka elektronicznego, bo takie są dla mnie przynajmniej najciekawsze. I to wszystko ładujcie na maila, który macie oczywiście w opisie. A tymczasem ja się żegnam. Pamiętajcie o Nortonie, o kupnie i o ochronie. Tak sobie zrymuję. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Na razie.
No wypierdalać z naszego domu. Ja myślę, że na bank byśmy się nie wyprowadzili.